Cześć! Dzisiaj trochę o płatnościach online. Na początek zastanów się, jak często dokonujesz płatności przez internet i jakie to jest proste. Obecnie coraz częściej dokonujemy zakupów w sieci. Bez wstawania z kanapy możemy zapłacić za dowolny rachunek. Nie musimy już biegać na pocztę z jakimiś karteczkami. Wszystko można prościej. Aby uruchomić płatności online w swojej placówce, przejdź do zakładki Rozliczenia, Subkonta. Wybierz jeden z rachunków bankowych, przejdź do edycji i w ostatnim polu formularza wybierz aktywne Odbieraj przelewy od rodziców za pomocą Autopay. Następnie kliknij Zapisz i gotowe. Aby zobrazować Ci, jak to dokładnie działa, spójrz na przygotowaną przeze mnie grafikę. Jak widać, cała transakcja jest realizowana za pomocą systemu Autopay. elizak przygotowuje tak zwany koszyk zakupowy wraz z dokumentami do zapłaty i wysyła go do systemu płatności. Następnie trwa oczekiwanie na zakończenie płatności przez rodzica. W tym czasie elizak oczekuje na sygnał z Autopay i gdy tylko otrzyma informację o dokonanym przelewie, dodaje wpis do salda i rozlicza dokument lub dokumenty znajdujące się w koszyku zakupowym. Raport wszystkich zrealizowanych płatności znajdziemy w zakładce Rozliczenia, Raport Blue. Możemy go przefiltrować według wszystkich zakończonych, trwających lub odrzuconych płatności. Jeśli cała transakcja została zakończona sukcesem, to w zakładce Przelewy i wpłaty znajdziemy dodatkowy przelew wynikający z tej płatności. Oczywiście wszystkie dokumenty znajdujące się w koszyku zostają automatycznie rozliczone i powiązane z tym przelewem. Nie musisz nic więcej robić. Dodatkowo, jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia po każdym zrealizowanym przelewie, wystarczy, że ustawisz adres do powiadomień w menu Placówka, Inne ustawienia, Blue Media, Autopay. To tyle, jeśli chodzi o płatności online. Na zakończenie warto podkreślić, że przelew realizowany za pomocą systemu płatności może się pojawić na Twoim koncie bankowym z opóźnieniem nawet dwóch dni roboczych. Według mnie i naszych klientów płatności online są najlepszym sposobem płatności za placówkę. Dziękuję za Twoją uwagę.